Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić skrytkę z puszki, na przykład na pieniążki lub na inne cenne rzeczy. No dobra. Na samym początku no, robimy małą dziurkę u góry. Uwaga, bo jak zrobimy tą dziurę, to od razu wystrzeli tam napój. Nalejemy do szklanki, do umywalki, do jakiegoś naczynia. I jak chcemy, żeby szybko nam się wylało, lekko naciskamy i robimy dziurkę z drugiej strony. Przechylamy tak puszkę i wylewamy. Kiedy już wylaliśmy cały napój, bierzemy ostry nożyk i nacinamy wzdłuż tego zagięcia na samym koniec. Nacinamy tak cztery razy, przejeżdżamy, nie naciskając, żeby nie przebić się od razu, tylko lekko nacinamy. Yy, zaraz obok dziury, yy, dwa centymetry nad i pod, naciskamy mocniej. Jak stwierdzimy, że już się przebiliśmy, to przestajemy ciąć. Bierzemy jakąś igłę lub cokolwiek, wkładamy tutaj i podważamy. Wtedy nam pęknie puszka wzdłuż tego nacięcia. Więc spokojnie możemy być, nic się nie stanie. Trzeba uważać, bo to jest ostre. Po, yy, po ucięciu tego denka bierzemy i czyścimy dokładnie, myjemy puszkę, żeby nam się nic nie kleiło i denko. Wycieramy i już nam jest praktycznie gotowe. Puszka jest gotowa. Bierzemy denko, nie otwieramy tego, staramy się jak najmniej uszkodzić puszkę. Bierzemy śrubokręt lub jakiś nożyk i odginamy tą część puszki. Tu jest taka część. Ona jest, dotyka tego zagięcia, więc musimy odgiąć tak, żeby dotykała tego. Nie zagięcia, tylko tego. Robimy taką strzeli, szczelinę. Naciskając, dociskając, jak największą szczelinę robimy. No, nie jak największą, tak żeby po prostu zmieściła się tu puszka, nie musi być największą. Możemy zostawić takie ciut cieńsze miejsca, po to, żeby puszka mogła trzymać to denko, bo jak zrobiłem coś w tej, gdyby za szerokie, po prostu to lekko odpada. Wystarczy, że lekko dotknę, nie? Najlepiej użyć jakiejś puszki, która nam się podoba, na przykład tą Pepsi z lat osiemdziesiątych edycja. Jak już to zrobiliśmy, gdzie to jest? Tu jest. Jak już to zrobiliśmy, sprawdzamy, czy pasuje.
Staramy się nie zepsuć puszki. Lekko, do, lekko dociskamy i sprawdzamy, czy wszędzie nam zakryło, żeby nie było czegoś, żeby nie było czegoś takiego, bo to wszystko wygląda i zobaczy się ten. To można zobaczyć to, jak się do, złapie tą puszkę. Możemy tu włożyć coś cięższego, żeby miała wagę tą pu-, ta puszka i nikt się nie zorientował. No, pieniążki. Wkładamy. Lekko dociskamy, dokręcamy. Sprawdzamy, czy wszędzie się docisnęło. Teraz się docisnęło. I odkładamy. I praktycznie w ogóle nie da się zorientować, że to jest skrytka. No więc dziękuję za oglądanie. Lajkujcie i no, miłego, miłej zabawy. Cześć.